Nie skokają.
Ja.
Gesundheit. On kucnął mu na zdrowie, pana tak.
Kultura musi być.
Kultura musi być, to jest niemiecka kultura, wiesz jak nie?
Ja.
Bo sam u nas, rozumiesz, to my już tak za bardzo nie umiemy po polsku i my se już to inaczej ten świat przedstawimy.
Po polsku ja. Genau.
I my się myli ta polsko godka.
No.
Rozumiesz, ja nie wiem, jak już se to richtig godo.
Ja. Mleki, to nakręcimy do ciebie. Ty kurwa, jak tu będziesz, to jedziesz po tej linie, bez tych stołków.
Będzie śpiewał Deutschland, Deutschland.
Ja? Musisz zicher umieć. Zicher hymnu się nauczyć, bo będziesz śpiewał.
Na pała musisz mieć wykuty.
Ja. Bo tu wiesz, tu cię będą słuchać.
I normalnie zarobimy. Tu wiesz, na rynkach śpiewał i...
A tu masz... A tu wiesz, a to nie ma to, co u nas. Tu jak zaśpiewasz, to ci klaskają.
Tak jest.
Kurwa, ty mu na dole trzeba padać, że na tym trzecim słupie mu skrzypi, kurwa. <laughs>
Ale to no skrzypi pod nami. <laughs> Pod tymi innymi nie. To jest ta woga.
Genau.
Pieronie, pieronie. Jak my szczęśliwie zajadymy na dół, to Pōnbōczkowi podziękuję.
Ja, dyć.
Aha. Widzisz, jak ci się fajnie idą piechty, a my wszędzie na wierch jechać, na dół jechać.
Ja.
A ludzie se idą fajnie. No na dół to jeszcze by szło iść, ale wiesz co, na wierch. Nie, chłopie.
Wiesz, tego ten zaś z tą parolotnym mu wali do góry.
Jeszcze mu się nie zmierzyło, ty. No i ostatnia rozmowa przez komórkę, widzisz, mo. Ja, pogadaj się jeszcze raz obok.
Na dół już nie zjedziesz. <laughs> To był twój ostatni wyjazd do góry. <laughs> Teraz się ściulosz.